Michał Nawrot staje do tej piłki, trzech zawodników z Sokoła w murze. Jeszcze tutaj każe czekać Nawrotowi sędzia Siemiński. Chyba tam zbyt dużo rąk w tym polu karnym, za dużo pracy rękami piłkarzy obu zespołów. No tam bardzo gęsto piłka taką na walkę, ale dobra interwencja Krzysztofa Huta.
Nowa
Od autu rozpoczynają goście. Jest Nawrot już w polu karnym, cały czas Nawrot, strzał zza pleców. Niepewna interwencja Żaka, no Lubera tam dobrze odnalazł się w polu karnym. Jeszcze wrzutka, no ale już chyba nic z tej akcji dla Hutnika nie wyjdzie no, spotkania, bo ten, z którego teraz korzystamy, no najwyraźniej coś tu jest nie tak z zasięgiem, ale uprzedzaliśmy Państwa uczciwie, że nie najlepiej to wygląda.
Przełączymy się w drugiej części Krzysztof Żak.
Uwaga, bo teraz Rzeszutko, szansa dla gospodarza, ale dobrze powracający Michał Nawrot wybija piłkę na rzut rożny, ale i znowu szansa dla gości i ponownie Krzysztof, Krzysztof Żak. No już teraz dobra interwencja, teraz już nie ma się do czego przyczepić.
O, nie ma, nie ma. Jest, kurwa mać. Kurwa, jak zrobił jak.
Siedmiu minut plus to, co doliczy sędzia główny tego spotkania. No i za taki mniej więcej czas to spotkanie się zakończy. Oj, ależ znowu było bardzo, bardzo blisko. Tym razem główkował Mateusz Stanek, to on stworzył sobie dobrą sytuację.
Hutnicy już szanują piłkę spokojnie, nie śpieszą się, nie ma co się dziwić. Teraz Stępniowski, dobra piłka do przodu. Jest Mateusz Stanek, nie jestem przekonany, czy nie był na spalonym Stanek, ale nie ma takiej sytuacji. Sierakowski prosto w Krzysztofa Żaka. No, Sierakowski, myślę, że tym dzisiejszym występem puka powoli do wyjściowej jedenastki. No i znowu hutnicy muszą atakować większą ilością zawodników. Gospodarze i korzystają z kontrataków hutnicy. Mateusz Stanek, pusta bramka i musi być dwa do zera. Mateusz Stanek z wielkim spokojem minął Krzysztofa Żaka, później jednego z obrońców z Sokoła Przytkowice. No i wszedł niemalże do bramki z piłką Mateusz Stanek.